Witam wszystkich. Dzisiaj wybierzemy się do trzech największych sklepów w Szwajcarii. To jest Migros, przed którym właśnie stoimy. Drugi sklep to jest Coop i trzeci to jest Volg. Porównamy ceny w tych sklepach, zobaczymy, co ile kosztuje. Zapraszam. Zacznijmy od bananów. Banany w różnych cenach. Od frank 50, jakieś budżetowe. 2,40, 2,50 normalnie i bio 2,95. Regionalne ziemniaki za 2,5 kg 3,70. Podchodzimy do mleka. Najtańsze mleko frank 40. Później 1,80, 1,95. Tutaj są jakieś bio za 1,95 i tutaj bez laktozy 2,05. Tutaj są sery. Serów jest mnóstwo. Można kupić takie małe, pakowane szwajcarskie Appenzeller na przykład za 222 gramy 6,20. Ale to jest chyba jeden z najbardziej popularnych serów tutaj, dlatego tyle kosztuje. A najtańszy na przykład do kanapek Gouda 250 gramów za 2,65. Tutaj mamy Coca-Colę. 1,5 litrowa Coca-Cola. Jeśli kupimy sześciopaka, to jedna wychodzi 1,28. Teraz jest jakaś promocja. Woda Evian sześciopak niecałe 4 franki. Litr 44 rapeny. Teraz mięso. Mięso mielone. Gemischt. Za 600 gramów 12,90. Jeszcze jest akcjon.
Następne za 400 gramów niecałe 11 franków. Tutaj pierś z kurczaka też w promocji. Na przykład to 323 gramy 9,20. Niecałe 400 gram 11,25. Co tam jeszcze mamy? Na przykład udka na grilla za pół kilo 8,25. Szynka gotowana za 120 gramów 3,95. 150 gramów 3,95. Ale jakby ktoś chciał, to jest na przykład filet i kosztuje tylko 2 franki za 450 gramów. Cena prawie jak w Niemczech. Pieczywo. Najtańsze pieczywo, czyli chleb tostowy za 1,45 albo taki chlebek, ale napompowany jest zdrowo, 2,70, albo tutaj wydaje się trochę lepszy. W dotyku nawet fajny, za 3,60. Ale raczej oni dobrych chlebów nie mają, także my z reguły przywozimy swój z Polski i mrozimy. Po odmrożeniu jest jak świeży. Snickersy. Czasami kupuję w Niemczech 6 sztuk za 3,25. W Niemczech kupowałem po 2,20. Także spora różnica. Papier toaletowy 12 rolek. Najtańszy 3,60. Ale za 12 rolek też można zapłacić 9,70 lub 7,95. Także tak wyglądają ceny w Migros. Teraz jedziemy do drugiego sklepu, który nazywa się Coop. Wsiadamy do auta, idziemy zobaczyć, jakie tam ceny. Jesteśmy przed Coopem, to jest następny sklep. Wejdźmy, zobaczmy, jakie ceny. Tutaj mamy mleka. Najtańsze mleko 1,80, 2,5% albo 3,5% oraz jakieś bio za 2,05.
Tutaj do latte za 2,10. I tutaj bez laktozy za 2,40. Tutaj mamy sery. Najtańszy ser to jest ten Coop Prix Guarantee 250 gramów za 2,50. Tutaj jest Appenzeller. Zobaczmy. 200 gramów 3,50. Wydaje się, że tańszy jak w poprzednim sklepie. 184 gramy za 5,60. Także inny rodzaj. Nie znam się na serach, także wiem, jak to porównać. 200 gramów za 3,95. Kraftik. Nie wiem. Takie ceny. Najtańszy chleb tostowy 2,15. Następny to jest 2,30 i tak dalej. A inne chleby. Tu jest akurat ruchbrot za 1,40, jeszcze ciepły. Nawet jest za 1,10. Aha, za 250 gramów. Ten jest za pół kilo. Albo jakiś droższy za 4,50. Tutaj mamy mięso mielone. Na przykład 400 gramów za 9 franków. Tutaj jakieś bio. 300 gramów 7,45 w promocji. A takie najtańsze to jest skopa 700 gramów za 11,35. No i tutaj na przykład z kurczaka 300 gramów za 6,15. A tutaj piersi z kurczaka. Znowu promocja 2,25, a było 3,50 za 100 gramów. Za 100 gramów. I tak to wygląda na przykład. 650 gramów za 14,65, 727 za 16,35.
Tutaj bez promocji. Zobaczcie, 200 gramów, 11,80. 6,20 za 177 gramów. Tutaj salami, najtańsze salami 2,95 za 230 gramów. A tak się kształtują ceny innych produktów z kategorii salami. Snickersy pakowane po 6 sztuk, 3,25. Najtańsza woda, też robiona dla Coopa, za zgrzewkę 6 sztuk 1,80. Evian, jedna sztuka 1,15. Volg, jeden z trzech najbardziej popularnych sklepów w Szwajcarii. Wejdźmy do środka i sprawdźmy ceny. Zacznijmy od salami. Salami kosztuje w granicach 4, 4,30. Tutaj mamy szynki. Na dole jakieś mortadele po 3,90, 4,60. Tutaj szynka gotowana, jakiś akcjon jest za czwórkę. Gramów 114 gramów. Co tam jeszcze mamy? Na przykład pierś z kurczaka 11 franków za niecałe 300 gram, 12 za 330. Zobaczmy inne produkty. Red Bulle 1,85, 2,50, gdzie zwykłe energy drinki z Folga kosztują 85 rapenów. Mleko natomiast kosztuje 3,5% frank 90. Tutaj mamy za 2,10 jakieś bio. Jogurty po 80 rapenów. Na przykład serek Philadelphia, który bardzo lubię. 200-gramowy za 3,20. Sery. Sery, jak widzimy, też nie tanie. 4,50.
Ten jest chyba najtańszy, 4,50 za 200 gramów. Coca-Cola 1,5 litrowa 2,55. Woda 1,5 litrowa z Folga to będzie najtańsza raczej, 95 rapenów, gdzie Evian kosztuje frank 30. Jajka natomiast z wolnego wybiegu, tutaj widać z wioski, wolny wybieg, 10 sztuk, 7 franków. Papier toaletowy natomiast kosztuje 8 rolek 7,95. Tutaj mamy jakieś gorszej jakości, dwa razy tyle za 8,95. Jakby kogoś interesowało stoisko dla zwierzaczków, mnie akurat interesuje. Tutaj karmy dla kotków. Tutaj bardzo znana w Polsce Perfect Fit za 9,80. Jest to paczka 750 gramów. Albo Purina One 9,10 za 800 gramów. Przejdźmy do piw. To są typowo szwajcarskie piwa. Ten na przykład, albo Feldschlossen. Tutaj mamy buteleczki, jak widzicie, 0,33 litra, 10 sztuk, kosztuje 14,90. Tutaj mamy soki. Jakie ceny soków? 2 franki. Jeden z tańszych, ale najtańszy jest ten za 1,50. Tutaj też jest z koncentratu, 50% koncentratu za 3,30. Inne po 3,40, ale cały czas plastikowa butelka.
Tutaj jakieś... Aha, 4 za 10, dobra. Podsumowując, tanio nie jest, a zwłaszcza mięso i alkohol. Ale biorąc pod uwagę, że w Szwajcarii zarabia się średnio 30-40 franków, czyli 140-180 zł na godzinę, myślę, że nie jest źle. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, nie zapomnij o subskrypcji kanału. Kliknij tutaj. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało pytaj w komentarzach. Do zobaczenia wkrótce w następnym filmie. Cześć!